Cześć wszystkim. W tym odcinku Wam pokażę, jak narysować teraz ten obiekt. To jest kolejny z izometrii. Także zaczynamy. Najpierw wchodzimy sobie w tą izopłaszczyznę. Powiedzmy w tą. Polecam teraz włączyć sobie skok siatki, tryb orto. Wybieramy sobie warstwę linie bardzo grube. Linia. No i szukamy jakiegoś, no i powiedzmy, no i rysujemy 70. Tam wszystkie wymiary macie podane, także myślę, że nie będzie z tym problemu. 10. Dobra. Zmieniamy izopłaszczyznę. Linia. Teraz tak, tu jest 50, tu jest 70, tu jest 30, 70, 50, 10, 40, 70, 50, 70 i 40. Dobra. Teraz zmieniamy znowu sobie izopłaszczyznę. Linia. Jeszcze polecam tutaj w tej lokalizacji mieć tylko włączone jakby końce, wtedy łatwiej to rysować. Ale trochę będę miał rysunek poza, ale trudno. Lekko się pewnie za rysunek można się za tą ramkę wyjdzie. Trudno. Tutaj na razie polecam po prostu jakąś narysować linię dłuższą, potem się to usunie. 70, 30. To samo z tego miejsca też taką dłuższą linię. Znaczy może nie dłuższą, dokładnie, żeby była 70. I teraz jeszcze raz musimy zmienić sobie izopłaszczyznę. Linia. Tutaj możemy trochę nazmyślać, powiedzmy tyle. No i tutaj 70, dobra. No i teraz możemy pousuwać sobie niektóre już elementy, na przykład to, na pewno nam niepotrzebne już to, to i to i jeszcze to. Dobra. Wchodzimy teraz w warstwę osie. Dobra. No i a jeszcze polecam najpierw tą lokalizację teraz sobie włączyć na symetrię. Będziemy rysować ten jakby te osie w środku. No łatwiej się to robi na symetrii, gdy szukamy z środka od siebie. A jeszcze polecam włączyć skok. To też jest czasami przeszkadza. Szukamy symetrii i rysujemy te osie. To samo.
Tak. Dobra. No i teraz znowu zmieniamy warstwę. No i rysujemy ten okrąg. No, musimy użyć tak jak wcześniej elipsy, czyli bierzemy elipsa, bierzemy ISO, klikamy na środek i tam podajemy jakiś promień, powiedzmy 25. Dobra. Teraz musimy jakby zrobić tak. Najpierw polecam tak, zmieniamy teraz sobie na izopłaszczyznę, na tą izopłaszczyznę góra. I teraz bierzemy kopiuj, zaznaczamy nasz okrąg, Enter, klikamy na jakby na środek, no i o jakąś tam odległość przesuwamy nasz okrąg, powiedzmy tyle. Dobra, no i teraz musimy pousuwać te niepotrzebne elementy, które teraz zostały, które powinny być niewidoczne. Dobra, tu jeszcze widzę, mam problem z tym, ale zaraz to usuniemy. Dobra. Aha, no i jeszcze musimy jeszcze raz, zapomniałem jeszcze o jednej osi. Ma być taka oś. Dobra, jest. No i teraz możemy już powoli przejść do wymiarowania. Czyli weźmiemy sobie warstwę wymiary. Tutaj najpierw bierzemy wyrównany. No i to, tak jak w sumie, a jeszcze polecam tą lokalizację teraz sobie zmienić na końce, symetrię wyłączyć. No i wymiarujemy. To już na pewno umiecie, bo to już też było wałkowane już tyle razy, że raczej każdy to potrafi. A tu jeszcze jest ten wymiar. No i coś tu jest nie tak. Dobra. No i teraz jeżeli chodzi o ten wymiar jakby stąd dotąd, to trochę trzeba tu program oszukać. No, znaczy może, możliwe, że nie, możliwe, że to można zrobić inaczej. Ja na razie nie znalazłem innego pomysłu. Ja robię tak, wybieram sobie ten wymiarowanie ten liniowe. Sobie zaznaczam teraz te miejsca. No jak widzicie, program trochę jakieś dziwne wartości tu wpisuje, no trudno. Dlatego trzeba, jak mówiłem, trochę oszukać. Usunąć co tu jest, wpisać sobie 80. No i jest 80. No i teraz po prostu robimy tak jak ostatnio, troszeczkę pochylanie. Enter, pokazujemy, w jakiej płaszczyźnie ma to zrobić. No i tak dla każdego wymiaru trzeba zrobić i to będzie w sumie na tyle, jeżeli chodzi o wymiarowanie tego obrazka.
Także myślę, że sobie już z tym też poradzicie. Dobra, jeszcze jak nie zdążyliśmy zauważyć, jeszcze brakuje nam jednego wymiaru. Tutaj jakby tej średnicy czy promienia. No niestety muszę Was zmartwić, też w sumie jeszcze do tego nie doszedłem, jak to zrobić. Próbowałem na wiele sposobów, no nie wiem, jeżeli macie jakiś pomysł, wiecie jak zrobić, piszcie komentarze, też chciałbym się dowiedzieć, jak to zrobić. Bo jednak wolę wiedzieć niż nie wiedzieć, <laughs> jak każdy chyba. Także jak coś, to piszcie. No a w sumie jeśli chodzi o ten rysunek, to już tyle, także subskrybujcie mnie, czekajcie na kolejne odcinki. Na teraz trzymajcie się, miłego dnia.